Filmy poklatkowe mają coś w sobie, coś, co sprawia, że człowiek patrzy w ekran jak zaczarowany. Tę właściwość bezwzględnie wykorzystują wszelkiej maści vlogerzy, u których nie sposób znaleźć filmu bez chociażby jednej sceny poklatkowej. Idea jest prosta. Montujesz aparat na statywie i ustawiasz automatyczne wyzwalanie migawki co wskazany interwał czasu, by później zmienić sekwencję statycznych kadrów w ruchomy obraz. Żeby było ciekawiej, możesz spróbować przemieścić aparat pomiędzy poszczególnymi klatkami, aby nadać filmowi dodatkowy wymiar. Podczas gdy zwykły timelapse to nic trudnego, druga opcja jest bardziej skomplikowana, chociażby ze względu na konieczność zapewnienia stałego poziomu kadru, tak żeby film nie wyglądał jak nagrany na statku podczas sztormu. Panasonic Lumix G siedem ma tryb timelapse, w którym ustawia się interwał czasu i liczbę zdjęć, a aparat robi całą resztę, włącznie z wideo o zadanej liczbie klatek na sekundę. Warto pamiętać, żeby przełączyć aparat w tryb manualny i ręcznie ustawić przesłonę i migawkę, co zapewni tę samą ekspozycję sceny w każdej klatce. Dodanie ruchu do układu może być wyzwaniem, chyba że masz do dyspozycji slider Foton Kameleon z układem napędowym Varanus i przewodem do wyzwalania migawki. Użycie Varanusa w plenerze wymaga zastosowania akumulatora, który jest w stanie zasilić kontroler i silniki przez siedemdziesiąt godzin w trybie timelapse lub pięć do ośmiu godzin w trybie wideo, w zależności od liczby podłączonych motorów. Przykręć do kontrolera uchwyt baterii, podłącz akumulator typu Sony N P F do adaptera, umieść zestaw na uchwycie i zabezpiecz paskiem. Podłącz do kontrolera przewód zasilania oraz kabel spustu migawki. Ustaw slider w żądanej pozycji i włącz sterownik. Zaprogramuj trasę jak zwykle. Przesuń wózek do punktu końcowego, przyciśnij dłużej przycisk OK, aby zapisać położenie, po czym ustaw wózek w pozycji startowej. Wciśnij M, aby wejść w ustawienia i OK, aby zmienić tryb z wideo na timelapse. Wciśnij minus, aby przejść do opcji foto, która determinuje liczbę zdjęć zrobionych podczas przejazdu aparatu. Dystans i liczba zdjęć bezpośrednio przekładają się na odcinek, jaki pokona aparat pomiędzy poszczególnymi wyzwoleniami migawki. Naciśnij OK, aby zmienić wartość domyślną.
Użyj przycisków plus i minus, aby zmienić wartości bieżącej pozycji kursora, M i OK, aby przesuwać kursor odpowiednio w lewo lub w prawo. Wciśnij OK, kiedy kursor jest ustawiony w prawej skrajnej pozycji lub M, jeśli znajduje się po lewej stronie, aby zapisać ustawienia. Naciśnij minus, żeby przejść do opcji Pause, która określa interwał czasu pomiędzy kolejnymi wyzwoleniami migawki. Naciśnij minus, żeby przejść do ustawień ekspozycji, które regulują, jak długo aparat pozostanie w bieżącej pozycji po wyzwoleniu migawki, zanim ruszy w dalszą podróż. Wartość powinna być równa lub większa tej ustawionej w aparacie. Kolejną opcją jest interwał, a jej wyłączenie spowoduje, że aparat pokona zadaną trasę, robiąc zdjęcia w określonych odstępach czasu, nie zatrzymując się ani na chwilę. Naciśnij raz jeszcze minus, aby przejść do opcji Auto Speed. Włączona sprawi, że Varanus sam zdecyduje, jak szybko powinien poruszać się wózek, aby dotrzeć na czas do kolejnego punktu trasy, zanim otwarta zostanie migawka aparatu. Zatem, chcąc uzyskać dziesięciosekundowy timelapse z prędkością dwudziestu klatek na sekundę, potrzebnych będzie dwieście pięćdziesiąt zdjęć i tę wartość wprowadzamy do kontrolera. W kolejnym kroku dobieramy wartość parametru pause, a Varanus przelicza zadane wartości, czego wynikiem jest szacowany czas rejestrowania sekwencji. Prosta sprawa. Pozostało jedynie wyjść z menu opcji i nacisnąć OK, aby rozpocząć sekwencję rejestrowania timelapsa, w czasie której Varanus stale informuje o aktualnej pozycji wózka, pozostałej do wykonania liczbie zdjęć, a także podaje wskazania timerów, interwału i ekspozycji. Jak już będzie po wszystkim, możesz wcisnąć OK, aby powtórzyć sekwencję, poruszając się w przeciwnym kierunku, lub przystąpić do składania timelapsa. Sklejenie zdjęć zrobionych z pełną rozdzielczością matrycy uczyni plik wynikowy niedorzecznie dużym, zatem w pierwszej kolejności zdjęcia należy odpowiednio zmniejszyć. Osobiście korzystam z programu IrfanView, który potrafi obrabiać pliki hurtem. Wybierz File, Batch Conversion, odszukaj w systemie plików katalog ze zdjęciami i kliknij Add All. W sekcji Batch Conversion Settings kliknij przycisk Advanced i ustaw szerokość i wysokość zdjęcia odpowiednio na tysiąc dziewięćset dwadzieścia i tysiąc osiemdziesiąt, co odpowiada formatowi szesnaście na dziewięć. Kliknij Start Batch i cierpliwie czekaj, aż aplikacja przetworzy wskazany zbiór plików. Teraz można przejść do zrobienia właściwego timelapsa. Ja używam do tego programu VirtualDub, który umożliwia w dość przystępny sposób tworzenie klipów z sekwencji obrazów. Wystarczy otworzyć pierwszy plik, a aplikacja sama stwierdzi, że ma do czynienia z sekwencją i wczyta całą zawartość katalogu. Pozostało wybrać opcję zapisania obrazu w formacie A V I i odczekać cierpliwie, aż aplikacja wykona swoje zadanie. To już koniec przepisu na timelapse z wykorzystaniem Varanusa. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.